I teraz będziemy odwiedzać ten budyneczek. Bilety już mamy kupione. I udajemy się tędy prosto do, do tego budyneczka. A tu przy okazji mamy takie świetne maki. No i teraz to jest cały ten park. Tu jest prywatnie, nie można tam wejść, bo tu mieszka jakiś lord pewno. Stamtąd my deptali. Bardzo dużo ludzi tu przyjeżdża, żeby to wszystko sobie pooglądać. My będziemy szli do tego domu prawdopodobnie, chyba że jest jeszcze jakiś inny.
Ale piękne drzewa.
Tu mamy. My idziemy tutaj House and Garden. A tu mamy sekwoje pewno to są. Deszczyk nam lekko kapie. O, tu mamy takie drzewska. Ładne. Nie wiem, co to są za drzewa, ale one pewnie rosną. Jeszcze. Tu ławeczka w parku. W parku na ławeczce. Tak, tam robią zdjęcia. Ludzie, o, takie to są.
Nagrywają, ale zaczyna coraz większy deszcz pada.
Tyle, cześć. Kto z was wie, co to są za drzewa?
Weź ja sobie stanę między drzewami, a ty mi zrobisz zdjęcie za chwilę.
Jest cały budyneczek wysoki. Ciekawe, kto tu mieszkał tak naprawdę. I teraz wchodzimy. Teraz sobie wchodzimy. Tutaj służba wołała. Zaraz gościu nam będzie tłumaczył, gdzie będziemy wchodzić, tak? To do później. Tu są obrazy. Proszę bardzo. I tu mamy sufit ładny. Okej. Okej. Tu mamy, tu mamy właściciel. Chyba był właściciel. A my spełniamy. Dobrze. I strzałeczka, gdzie mamy iść? Wchodzimy na salę jakąś. No wrażenie jest niesamowite tutaj, muszę wam powiedzieć. Jest naprawdę To jest chyba ta rodzina, która tu mieszkała od pokoleń, tak? Pięknie jest tu. Ale co to jest za sala? Niestety nie mogę wam powiedzieć, bo sam nie wiem. Takie mamy krzesełka. Jakaś wojna była. I idziemy dalej, do następnego miejsca. I są my na górze. Stoi zegar ładny. On jest podobny do Henryka ósmego, króla Anglii, ale nie wiem. A to ja jestem, zobaczcie. Tak. W końcu się sam nagrałem, prawda? I idziemy tym holem. I tu mamy wejście, co my wchodzili. I udawaliśmy się tamtędy. No. Tędy. Wyszliśmy tam. Po drodze w prawo zaraz tam podejdę. Zobaczymy, co tam jest. Są same obrazy. Alarm z osiemnastego wieku. To była sypialnia. Pięknie jest. Kominek, żeby było ciepło. Widok na ogród. Proszę. Starodawne szafy. Biurko.
Widok z drugiej strony. No pięknie. Zobaczymy, tu ma śniadanko, jak przynosili, bo oni jedli w łóżku. To było śniadanie. Proszę bardzo, sobie jedli, śniadali sobie. A tu mamy łazieneczkę już. Już jest łazienka. Jest tam toaleta. Proszę, znowu się nagrywam sam. Dosyć ładna łazienka i kaloryfer stary, patrzcie jaki. No i tak za dużo to tu nie ma. Tylko tyle, że wanna taka dosyć duża jest. Nie wiem, z którego roku to by mogło być. I przechodzimy teraz do,
Nie mogę zamykać, nie?
do łazienki. Tu jest łazienka. Tam mają kibelek, proszę bardzo.
Some sort of stone, and then it's covered, it's been covered and it's worn away, hasn't it? Yeah.
Here, and they're all painted from memory. I'll point them out to you, but they're not to scale. Lots of references to the family. And the other thing is, it's trompe-l'oeil, deceives the eye. There are all sorts of tricks. There are things that move and change and do weird things. But in order for me to show you those, I've got to herd you about them. Okay? Now I'm going to start by talking about this little end panel over here. So I need to get you as close
Taki to był gościu. Rewolwery. Kałasznikow. Małć.
No i tak, byliśmy tutaj odwiedzić ten budyneczek. Bardzo fajny jest. Tamten most się pokazuje na, tam na tych obrazach wiele razy. Myślę, że to jest też ten stary most. I teraz wchodzimy do jakiegoś ogrodu. Myślę, że to jest ogród od tych byłych właścicieli. Tu mamy zielone murawy, tak. O. Teraz sądzę, tak sądzę, że tam dalej mieszkają potomkowie. Ale teraz nie wiadomo, czy, czy oni to mają we władaniu, czy to przejęło państwo. I tu znowu są te drzewa, które tam były takie duże. Wiola czeka na mnie tutaj, pod drzewkiem. Czy to nie są tuje? Jak sądzicie? Ja myślę, że to są tuje. Bo już wyrośnięte, takie wielkie.
Nie, a ja myślę, że to nie jest.
No dalej to nie wiem, czy to nagrywać.
Na razie tu się trzymamy.
Dobra, chodźmy może tam na dół, bo tam jest koło jeziora, tam bymy koło jeziora, jeziora.
Dołem?
Nie wiem, co to jest, ale coś tam jest.
Weszliśmy do tego ich ogrodu, tak?
Tak. O, to są jakieś, jakieś takie dziwne kwiaty.
Dziwne kwiatki, jak chwasty.
Nie wiem. Piękna sprawa, te kwiatuszki są. To jest leszczyna chyba, bo nie wiem, nie, chyba nie.
No tutaj kajaki są teraz.
A tam są kajakarze. Ka, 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 kasku. W kajakasku. To było pewno zejście przedtem dla, dla tych lordów. Tutaj sobie pływali, bo tam jest stary pomost nawet. Nie wiem, w którym to było. W jakim okresie to było. O, tu jest jakaś... Czy to nie jest oliwka, czy to jest... Skąd to musi być przywiezione te drzewo? Brzoza jakaś. Znaczy wierzba jakaś to jest. Myślę sobie. Se myśleć możesz, ale co to jest, to nie wiesz, nie? No. A poza tym ty nie jesteś od myślenia, Krzysztof. A tam idą sobie pływać kajakarze. To jest część zatoki. Ty, czy oni nie będą pływać, co? A to był stary basen, widać go tam.
Oni poschodzili z kajaków teraz.
A tu jest stary basen, zobacz, o.
Stary basen zarośnięty.
Nawet ten wyskok, znaczy skok, wyskok, jak to się nazywa?
No. Te wieże takie, no.
Wieżyczka, ale wieżyczka, nie?
I idziemy dalej. Wiola sobie depta po, po ogrodzie. No dobra, to są same drzewa, takie coś będzie ciekawego, to się może coś nagra. Tyle, hej. No, nie umiałem się oprzeć z Wiolą, żeby tego nie, nie nagrać. Co prawda, stamtąd idziemy, to idzie pod górkę, tak się wydaje, że to jest mała. Ale słychać po mnie, co? O, takie kwiatki, patrzcie. O. I takie są tu rzeczy. Hmm. Muszę przyznać, że, że to robi wrażenie. Patrzcie, jakie to liście są. Ja nie wierzę, że to tutaj jest europejski taki kwiatek. Jak leje, to można sobie go wziąć. Tak jak w tej bajce, co było, co tymi liściami się przykrywali, nie? Hmm. A tu ma takie, takie ma w środku. Nie wiem, co to nazwać. Kwiatki chyba. Takie to jest wielkie. O! To taki parasol, to tu by trzech się schowało pod tym. Dobra. Mam następne drzewo. W Polsce to drzewo już jest dostępne pewno. Tylko nie wiem, czy ono w Polsce działa. Małpie drzewo. I ono ma tutaj takie kolce troszeczkę. Auć. Takie duże tu rośnie sobie. Ja sądzę, że do tego ogrodu... O, tam my byli. Są te...
Mhm.
Są te... O.
Jakoś one się tam nazywają. Nieważne, te liście. I dotarliśmy na następną polankę. Tutaj dzieci tych właścicieli się bawiły. Taki domek miały. Może zajrzymy tam, co tam się dzieje. A teraźniejsze dzieci się bawią tak. Proszę bardzo. I tu sobie można wejść. Proszę bardzo. Idziemy sobie do góry. Oho. I domek na drzewie. Taki domek na drzewie. Proszę bardzo. Oho. Wchodzimy sobie tu. I można się, prawda, pobawić. Kto tu do nas idzie? Wiola do nas idzie, Wiola.
Dzień dobry, czy można?
Proszę bardzo, tam w kącie.
Dziękuję bardzo.
Proszę tylko przez okno nie wyleź mi.
Okna są pozabijane.
To drzewo, to pamięta dzieci. Tu ktoś był w dwa tysiące piątym w kwietniu, niedawno. Dobra. Idziemy. Schody są takie duże zrobione. Ja myślę, że to, że nie wiem co to jest. Jeszcze mamy linę na dębie. Drzewo na dębie. Chyba że to jest tego od drwali drzewo. Domek. Dobra, pędzimy dalej. Domek tak wygląda. A tu mamy brzozę. No w latach świetności, w latach świetności te dzieciaki to tutaj miały miejsca do zabawy. Zresztą u nas też książęta miały dużo miejsca do zabawy, nie? Okej. To już wychodzimy. Teraz idziemy na kawkę, a później jedziemy na karawan. Zjemy obiadek i dalej podjedziemy gdzieś indziej, na jakieś inne miejsce. No to Pyrsk, Ludkowie, Karawaneros, no i tyle. Budynek w oddali to jest stajnia zbudowana w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku. A tutaj było boisko do krykieta. Za tym budynkiem dalej. W tej chwili jest łąka. To mamy napisane tutaj. Możecie sobie teraz przeczytać. O. A teraz udajemy się do wyjścia. Wyjście mamy tu, gdzie my przyszli. Także Będzie dobrze. Jedziemy, tak jak powiedziałem, jedziemy teraz na karawan coś zjeść. I będziemy pol więcej, pol więcej, ty. <laughs> No.
To nie ja.
I będziemy coś jeszcze zwiedzać. Mamy jeszcze troszeczkę czasu. No, teraz dopiero Pyrsk Ludkowie Carawaneros. Dobra, jedziemy teraz z powrotem. Gdyby ktoś nie wiedział, jakie są szerokie drogi w Anglii, no to to, to jest właśnie ta szerokość tego całego. Takie są szerokie, szerokawe drogi i tu nawet nie ma gdzie się, że tak powiem, zatrzymać. O. Tu jest parking, tak, tu jest parking, kąsek parkingu, ale stoi cała droga. I teraz naprzeciwko jedzie samochód i my się musimy po prostu mu schować. O. Dobra, tyle na razie, hej.